Witam bardzo serdecznie. Proszę zobaczyć, jak można rozwiązać takie zadanie. Zaznacz w układzie współrzędnych punkty A B C D i ustal, jakim czworokątem jest figura A B C D. Więc rysuję układ współrzędnych. Oś X jest osią poziomą, oś Y osią pionową. Zaznaczam jednostki, czyli od początku układu współrzędnych punkt przecięcia osi X i osi Y to jest początek układu współrzędnych. W prawą stronę będą jednostki dodatnie, do góry będą jednostki dodatnie, w lewą stronę od początku układu współrzędnych to będą jednostki ujemne i w dół to też będą jednostki ujemne. I teraz należy pamiętać, że pierwsza współrzędna z punktu A to będzie na osi X, druga na osi Y. Więc jeżeli chodzi o punkt A, mamy minus dwa na X, tak, i minus trzy na Y. I gdzie się przecinają nam te dwie współrzędne? W tym miejscu, tak? Czyli mamy punkt A. Przechodzimy do punktu B. trzy i minus trzy. trzy na X, minus trzy na Y i mamy punkt B. Przechodzimy do punktu C. pięć na X, pięć na Y. Punkt przecięcia tych dwóch współrzędnych to będzie punkt C. I punkt D ma minus sześć i pięć, minus sześć na X, pięć na Y i jest kolejny punkt D, tak? No i teraz co nam za figura powstała? Od A do B, od B do C, od C do D i od D do A. Oczywiście jest to trapez, bo czworokąt, który ma co najmniej jedną parę boków równoległych, to będzie właśnie trapez. Dziękuję bardzo i życzę miłego dnia.